Ale napadną nas, tata.
<laughs> To łanie. Witamy, witamy. My dzisiaj znowu w lasku. Jesteśmy z pewną panią, z naszym widzem. Maciek, Ola, ja. No i tutaj pierwsza monetka. Także wygrałem konkurs, nie chwaląc się. <laughs> Czyli pewnie dalej będzie lipa.
Kompletny wycierów. Ale duże.
Wycieruch? Tak?
Nie widać nic, popatrz. Nie wiem, co to może być. Duże, ale tu jest jakiś napis na środku, nie?
No wygląda jak 3 kopiejki, nie?
No tak wygląda właśnie, ale mnie też zdziwiło, że tu u nas kopiejka by była.
No może być. Chociaż kiwie.
No tutaj, widzisz, jak popatrzysz pod światło, to tutaj widać napisy, nie?
Mhm. No widzę. Widzę, widzę.
Ale co? Szkoda, że takie...
No nie wiadomo, czy to medal. No prawdopodobnie 3 kopiejki. Tutaj w otoku coś jest.
No, może jakby się w domu...
No zobaczymy, trochę się pomoczy. W perhydrolu może coś wyjdzie.
No.
Fajnie. Sygnał 7879 i wyszła mi łuseczka, ale nie pospolita, tylko łuska ćwiczebna. Znaczy nabój ćwiczebny, ale widzę, że już część odpadła, wygniła. Fajna, szkoda, że nie cała. Tutaj nie ma żadnego ładunku, nie ma spłonki. To po prostu jest pusta skorupka. Dobra, lecimy dalej.
Cóż to wyskoczyło? Łyżka. Podobna do tej wczorajszej Oli. Sygnowana coś? Nie. Trafiłem na lisią kolonię. Tu jest jedna nora, tu jest druga, tam jest trzecia, tam jest czwarta, tam jest następna. Ale tutaj mam sygnał. Wygląda jakby tej ziemi, którą lis wykopał w tym piasku. Także tak, będą wilki. Na 5 centymetrach. No niestety, takie grubaśne aluminium. Podejrzewam, lis wyrzucił <laughs> z domu. Ale fajna miejscowa. Taki zagajnik. Dookoła młodnik. A w środku takie fajne miejsce. Super, pokręcę się tu troszkę.
Taka nawet w takim fajnym, 61 chyba, nawet dosyć fajnym stanie. Ale ta to jest mega moneta.
O, ładniusi. Mhm.
No patrz, jaka to jest różnica, nie?
No, jest kawał monety.
Szkoda, że nic nie widać, ale masakra. No fajne, nie? Z tyłu z tym.
No ładne. Super. Idę do Maćka zobaczyć, bo jakiś medal ma, tak? Ja ciebie. No nie no. Co babcia ci szczęście przyniosła? <laughs> Pierwszowojenny. Piękny medal.
Jeszcze 10 fenoli wyszło. W miarę fajna strona, ale teraz nie więc.
Babcia, co za 10 fenigów? Co?
Co?
Co to za 10 fenigów?
<laughs> Takie było.
No oglądasz filmy, to powinieneś wiedzieć, co to jest.
To jest, pokaż. A ja nie widzę, przecież okularów nie mam.
<laughs>
Co to?
Cesarstwo.
Zaraz.
Dobra, lecimy, bo zaraz będzie ciemno. Łyżeczka. Jest łyżeczka srebrna.
Muszę wyjść tam do zagajnika, do jasnego, bo tutaj nie widać. Ale zanim pójdę, postanowiłem jeszcze sprawdzić obok i bo był sygnał. Jest tutaj. O, kurczę, myślałem, że może druga część łyżeczki. A to monetka. Kurczę, nie widzę. Kurczę, ciężko powiedzieć, co to za monetka. Coś ciekawego. No nic, później będziemy się głowić. Poszukam jeszcze tutaj wokoło, może znajdę drugą część. Szkoda, że nie cała. Byłaby ładna łyżeczka. O, rosyjska. Chyba że posrebrzana. Nie wiem. No ale ciężka, ciężka jak srebro. Także podejrzewam, że będzie srebra. Chodźcie, powoli wracamy. No i kończymy dzisiejszy wypad. Podsumowanko. Zacznę od Oli. Teraz widać przy lampie. Prawdopodobnie 3 kopiejki. Chyba 5, nie. 1864. No, prusaczek w eleganckim stanie. 61, a może te 3 kopiejki też 61. Taka zdobna blaszka cynkowa, okucie jakiegoś mebla. Maćka Fanty. Babcia przyniosła mu szczęście. Ty wykopałaś?
No pewnie jak to.
Babcia wykopała. Piękny medal. W domu poszukamy, zidentyfikujemy. Jakiś pierwszowojenny, ciekawe do co.
Super. Super fancik. Tak? Guziczek. To też ty nakopałaś?
Tak.
No i wszystko. Także trzeba będzie kupić czwarty wykrywacz. Babcia będzie z nami na wykopki jeździła. No.
No na pewno.
Na pewno, nie?
Na pewno. To będzie jeden silbergrosz.
No i git. No i mam dwa sreberka dzisiaj.
Musisz to wyczyścić, zaraz się zobaczymy. Tak mi się... Tak, na pewno to będzie silbergrosz.
Mogę? Ja mam najpierw.
Na pewno, albo...
Ja to znajdę moim okiem.
Tam coś pisze.
Jest!
Jest, pisze tam, nie?
Silver grosz.
No.
Ta.
No i mam dwa srebra dzisiaj.
Już się nie chwal, koniec. Za podsumowanie chowaj to.
<laughs> Kończymy. Pozdrawiamy wszystkich. Pa, pa.
Pozdrawiamy.
<laughs> I do następnego wypadu. Myślę, w tygodniu wyskoczymy. Także miłego wieczoru.